Tragedia Julii Pietruchy w wieku 36 lat. Jej matka potwierdziła smutną nowinę i rozpłakała się. W świecie, gdzie blask reflektorów oświetla tylko to, co piękne i doskonałe, rzadko kiedy mamy okazję spojrzeć w głąb duszy artysty, tam gdzie kryją się łzy, lęk i bezsilność. Julia Pietrucha, kobieta o tysiącu talentów, w wieku zaledwie 36 lat usłyszała diagnozę, która wstrząsnęła nie tylko jej najbliższymi, ale i całą Polską. Uniwersyteckie Centrum Kliniczne w Gdańsku, miejsce, gdzie miała nadzieję znaleźć odpowiedzi na niepokojące objawy, stało się milczącym świadkiem jednej z najbardziej przejmujących chwil w jej życiu. Diagnoza była jednoznaczna. Poważna choroba serca. Niewidzialny wróg, który z dnia na dzień zaczął odbierać jej siły, tlen, swobodę życia. A przecież to właśnie serce Julii, tak metaforyczne i prawdziwe zarazem, od zawsze grało najważniejszą rolę w jej twórczości. To z niego wypływały melodie, którymi koiła słuchaczy. To ono było motorem napędowym jej pasji i wrażliwości i właśnie ono zaczęło zawodzić. Gdy wieść dotarła do rodziny, czas jakby się zatrzymał. Matka Julii, kobieta dumna z osiągnięć córki, nie zdołała powstrzymać łez. W rozmowie z dziennikarzami z trudem wydobywała słowa: „To było jak cios. Moja Julia, moja waleczna, moja niezłomna dziewczyna, a teraz taka bezbronna”. Łzy popłynęły nie tylko po jej policzkach, ale i po twarzach milionów Polaków, którzy wychowywali się razem z Julią, najpierw jako Miss Nastolatek 2002, potem jako niezapomniana aktorka seriali, wokalistka o głosie jak z porcelany, w końcu jako dojrzała kobieta, która śpiewała o miłości, samotności i wolności. Julia Pietrucha nie była gwiazdą z papieru. Nie potrzebowała skandali, aby istnieć w mediach. Jej siłą była autentyczność. Z kamerą zaprzyjaźniła się jeszcze jako nastolatka. W błyskach fleszy zawsze pozostawała skromna. Widzowie pokochali ją nie tylko za urodę, lecz także za niezwykłą dojrzałość i inteligencję. Była modelką, która z łatwością mogła zawładnąć światowymi wybiegami, ale wybrała drogę twórcy. Zamiast gonić za sławą, wolała usiąść z gitarą w ręku przy ognisku i śpiewać o prostych, najprawdziwszych uczuciach. Jej debiutancki album Parsley był manifestem artystycznej niezależności. Śpiewała o świecie, który widziała z perspektywy podróżnika, kobiety i artystki. Jej muzyka stała się balsamem dla dusz zmęczonych zgiełkiem codzienności. A teraz, tak niespodziewanie, sama potrzebuje ukojenia. Sama staje się tą, której serce potrzebuje opieki. Rodzice Julii, mama i tata, są rozdarci między nadzieją a lękiem. W ich oczach widać wszystko, czego nie da się wyrazić słowami. Nieprzespane noce, modlitwy, ciche rozmowy przy kuchennym stole.
To nie powinno się zdarzyć komuś tak młodemu, tak pełnemu życia, powiedział ojciec Julii, z trudem powstrzymując wzruszenie. Ona ma jeszcze tyle do zrobienia, tyle piosenek do zaśpiewania. Lekarze z Uniwersyteckiego Centrum Klinicznego w Gdańsku robią, co mogą. Julia znajduje się pod opieką najlepszych specjalistów, mimo bólu i zmęczenia nie traci ducha. Jej przyjaciele mówią, że nadal się uśmiecha, że próbuje rozjaśniać dni innych pacjentów krótkimi melodiami nuconymi cicho pod nosem, tak jakby sama Julia chciała udowodnić, że nawet chore serce może bić z miłością do świata. W mediach społecznościowych pojawiła się lawina wsparcia. Setki tysięcy wiadomości, słów otuchy, zdjęć, wspomnień. Fani przypominają sobie pierwsze koncerty Julii, jej role w serialach, fragmenty wywiadów, w których dzieliła się swoimi marzeniami i lękami. Dla wielu z nich Julia była przewodniczką w trudnych chwilach. Teraz oni chcą być oparciem dla niej. Ta tragedia nie jest tylko osobistą tragedią jednej rodziny. To symboliczny moment, który przypomina nam, jak kruche jest życie. Nawet to, które z pozoru lśni na czerwonym dywanie. Julia Pietrucha, kobieta o wielkim sercu, dziś musi zawalczyć o to, co najcenniejsze. Nie dla blasku reflektorów, nie dla sławy, ale dla tych, którzy ją kochają i dla siebie samej. W obliczu cierpienia jej historia staje się jeszcze piękniejsza, jeszcze bardziej poruszająca. Bo to właśnie teraz, w bólu i słabości, ujawnia się jej największa siła. Julia nigdy nie potrzebowała korony, choć została Miss. Nigdy nie potrzebowała sceny, choć na niej zachwycała. Dziś nie potrzebuje niczego poza miłością, która płynie z całego kraju i płynie szerokim strumieniem. Niech ta historia będzie przypomnieniem, że nawet najjaśniejsze gwiazdy potrzebują czasem naszej modlitwy, że nawet bohaterki potrzebują ciepła, troski i nadziei. Julia Pietrucha, aktorka, modelka, wokalistka, kompozytorka i kobieta o niezłomnym duchu, wciąż z nami jest. I choć jej serce potrzebuje leczenia, jej dusza pozostaje silna jak nigdy wcześniej. Czy można ująć duszę artysty w ramy jednego zawodu? W przypadku Julii Pietruchy zdecydowanie nie. Jej kariera to jak kalejdoskop, w którym każde przekręcenie odkrywa nowy odcień talentu. Wydawało się, że już jako nastolatka osiągnęła wszystko. Została Miss Polski Nastolatek 2002, zyskała uwagę mediów i stała się jedną z najbardziej obiecujących młodych twarzy na scenie publicznej. Ale to był dopiero początek. Początek drogi, która miała ją zaprowadzić na czerwone dywany, teatralne sceny, plan filmowy, do studia nagraniowego i do serc tysięcy Polaków. Rok 2006 był dla niej przełomowy. To wtedy, mając zaledwie 17 lat, wcieliła się w jedną z głównych postaci w serialu Kochaj mnie, kochaj, który szybko zdobył popularność wśród młodszej publiczności. Julia nie grała, ona żyła swoją rolą.
Naturalna, wiarygodna, pełna energii, wniosła do tej produkcji świeżość i autentyczność, jakiej brakowało w ówczesnym polskim serialu młodzieżowym. To właśnie wtedy zaczęto mówić o niej nie tylko jako o pięknej dziewczynie z tytułem Miss, lecz jako o rasowej aktorce, która potrafi poruszyć najczulsze struny. Zaledwie rok później, w 2007 roku, przyszło prawdziwe uznanie krytyki. Rola Zosi Paluch w filmie Jutro idziemy do kina w reżyserii Michała Kwiecińskiego sprawiła, że Julia Pietrucha stała się objawieniem polskiego kina. Za tę kreację otrzymała nagrodę aktorską specjalną na 32. Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. To nie był przypadek. To była eksplozja talentu, która kazała branży filmowej zwrócić na nią uwagę na poważnie. Jej ekranowa obecność była hipnotyzująca, delikatna, ale i pełna siły. Kamera ją kochała, a widzowie jeszcze bardziej. Ale Julia nie zamierzała dać się zaszufladkować. Zamiast podążać jedną ścieżką, postanowiła eksplorować. W 2012 roku objawiła się na deskach teatralnych jako Juliet w sztuce Central Park West Woody'ego Allena. Spektakl wystawiany w Teatrze Szósty Piętro w Warszawie był dla niej kolejnym dowodem na to, że potrafi zawładnąć nie tylko ekranem, ale i sceną. Występowała z naturalnością, wdziękiem i dojrzałością sceniczną, której pozazdrościć mogły jej starsze koleżanki z branży. Publiczność chłonęła każde jej słowo, każdą emocję. Krytycy nie kryli zachwytu. W tym samym roku została twarzą marki Olay Active Hydrating. Jako ambasadorka uosabiała świeżość, naturalność i kobiecą siłę, ale nawet w tym obszarze zachowała swoją autentyczność. Nie była typową celebrytką w reklamie. Była sobą, Julką z sąsiedztwa, która zna wartość wody różanej i siły spojrzenia. A potem przyszło coś nieoczekiwanego. Rok 2014. Julia występuje w międzynarodowym horrorze The Curse of Styria, produkcji amerykańsko-węgierskiej opartej na wiktoriańskim klimacie i legendzie o wampirach. Tak dobrze czytasz, Julia Pietrucha w horrorze gotyckim. To była rola inna niż wszystkie, tajemnicza, mroczna, ale jakże magnetyczna. Pokazała, że potrafi wyjść poza schemat słodkiej dziewczyny i stworzyć postać złożoną, wielowymiarową, pełną mroku i piękna. Tego samego roku wzięła udział w pierwszej edycji programu rozrywkowego Twoja twarz brzmi znajomo na antenie Polsatu. I już w pierwszym odcinku oczarowała wszystkich, wygrywając nie tylko serca jurorów, ale i czek na 10 tysięcy złotych, który w typowym dla siebie stylu przekazała schronisku dla zwierząt Canis w Kruszewie. To nie była zagrywka wizerunkowa. To była Julia, skromna, zaangażowana, z wielkim sercem.
Nawet w medialnym show potrafiła pozostać sobą. I wtedy, gdy wydawało się, że świat filmu i telewizji to jej naturalne środowisko, Julia zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. W 2016 roku wydała własnym sumptem swój pierwszy album studyjny Parsley. Intymną, akustyczną podróż przez emocje, wspomnienia i obrazy z jej życia. Jej głos, delikatny, pastelowy, ale głęboki, przypominał szept drzew o poranku. To nie była typowa płyta popowa. To było wyznanie. Każda piosenka brzmiała jak list bez adresu, wysłany do tych, którzy wciąż szukają sensu. Od 7 lipca do 1 września 2017 roku prowadziła autorską audycję radiową Warzywniak w radiowej Trójce. Nazwa może brzmiała zabawnie, ale treść była głęboka. Julia zabierała słuchaczy w podróże dźwiękowe, pełne opowieści, inspiracji i rozmów z ludźmi z pasją. To nie był program do tła. To była przestrzeń dla duszy. W marcu 2018 roku wydała swój drugi album studyjny Postcards from the Seaside. Brzmiał dojrzalej, bardziej przestrzennie, ale wciąż nosił ten charakterystyczny dla niej stempel: poetyckość, minimalizm i szczerość. Julia nie śpiewała o trendach. Ona śpiewała o tym, co boli, cieszy, inspiruje. Jej muzyka była lustrem emocji. Nic dziwnego, że zyskała status jednej z najbardziej autentycznych artystek niezależnych w Polsce. Czy to już wszystko? Nie. Bo Julia Pietrucha to nie jest historia z morałem na końcu. To opowieść, która wciąż się pisze. Z każdą rolą, każdą piosenką, każdą łzą i uśmiechem zostawia po sobie coś więcej niż tylko ślad w Google. Zostawia echo. Echo, które teraz, w tej chwili próby, rozbrzmiewa głośniej niż kiedykolwiek. Zanim świat poznał jej imię, zanim błysnęły flesze, a scena teatralna stała się jej drugim domem, Julia Pietrucha była po prostu cichą, zamyśloną dziewczynką z Warszawy. Dzieciństwo, które powinna było wypełniać beztroska zabawa, w jej przypadku nosiło w sobie cień melancholii. Nie było łatwo, dorastała w domu, gdzie emocje kryły się między wersami, a uczucia, choć głębokie, rzadko znajdowały swoje ujście w słowach. Julia była dzieckiem, które słuchało. Obserwowała świat z uwagą, która w jej wieku była niemal niepokojąca. Często siadała przy oknie, patrząc na deszcz spływający po szybie i zapisywała coś w starym zeszycie po starszej siostrze Natalii. Już wtedy uciekała w słowo, w dźwięk, w obraz. To właśnie Natalia, dziś znana scenarzystka, jako pierwsza rozpoznała w niej ten błysk, głód opowiadania historii. Z kolei młodsza siostra Gabriela, z którą Julia dzieliła dziecięce sekrety, stała się jej pierwszą publicznością i towarzyszką scenicznych zabaw.
Trzy siostry, tak różne, a zarazem splecione nierozerwalną nicią czułości, wspólnie próbowały ułożyć własne definicje miłości, bliskości i bezpieczeństwa. Ale rodzinna bliskość nie zawsze mogła ukoić to, co kryło się głęboko w duszy Julii. Była w niej nuta smutku, którą niosła przez całe życie. Smutku, którego źródła nie dało się nazwać jednym słowem. Może to były samotne popołudnia, może zbyt wczesna dorosłość, a może po prostu dusza artystki, która czuje więcej niż inni. W 2001 roku, mając zaledwie 12 lat, trafiła na deski Teatru Syrena w Warszawie. Rola Gerdy w spektaklu Królowa Śniegu w reżyserii Barbary Borys-Damięckiej była dla niej czymś więcej niż debiutem, była ucieczką z codzienności. Na scenie mogła płakać naprawdę, śmiać się naprawdę, żyć w świecie baśni, gdzie dobro zawsze zwycięża, a miłość topi lód. To tam po raz pierwszy poczuła, że aktorstwo nie jest tylko zawodem. To była forma przetrwania. Rok później, w 2002, zdobyła koronę Miss Polski Nastolatek. Media zachwycały się jej urodą, ale mało kto wiedział, że za idealnym uśmiechem kryła się dziewczynka, która nadal nie umiała spać spokojnie. Julia nie cieszyła się z blasku reflektorów tak jak inni uczestnicy konkursów piękności. Dla niej była to raczej szansa, drzwi do świata, w którym mogła mówić, pisać, grać, być kimkolwiek zechce. W 2003 roku podczas obchodów Światowego Dnia Poezji Julia zdobyła nagrodę za wiersz Blokowisko, przejmującą opowieść o samotności w tłumie, o betonowych ścianach, które nie potrafią przytulić. Jak na 13-letnią dziewczynkę pisała z porażającą dojrzałością. Krytycy przecierali oczy ze zdumienia, a ona? Ona po prostu przelała swoje uczucia na papier, jak zawsze, kiedy coś ją bolało. Wkrótce potem pojawiła się w popularnym serialu TVN na Wspólnej, gdzie wcielała się w podwójną rolę Alicji i Julii Furga. Lata 2004-2006 były dla niej intensywne, pełne pracy i nowych wyzwań. Ale nawet wtedy, będąc jeszcze uczennicą renomowanego drugiej liceum ogólnokształcącego imienia Stefana Batorego w Warszawie, które ukończyła w 2008 roku, Julia nie pozwoliła, by sława ją przytłoczyła. Wciąż chodziła na spacery po Saskiej Kępie z zeszytem w ręku, wciąż szukała ciszy, w której mogłaby usłyszeć własne myśli. Bo Julia Pietrucha, zanim stała się ikoną młodego pokolenia, była dziewczynką, która uczyła się oswajać smutek. Dziewczynką, która z tej lekcji uczyniła swoją największą siłę. I to właśnie dzięki temu jej historia porusza tak głęboko, bo jest prawdziwa, bo jest ludzka, bo jest nasza. Są chwile, w których świat powinien zatrzymać się choć na moment. Zamilknąć, spojrzeć nie na nagłówki, nie na plotki, nie na statystyki czy rankingi, ale w oczy człowieka, który potrzebuje czegoś więcej niż oklasków. Potrzebuje obecności, wsparcia, serdeczności.
Taką chwilą jest właśnie teraz, kiedy Julia Pietrucha, artystka wyjątkowa, kobieta krucha, a zarazem silna, potrzebuje naszej miłości. Bo Julia to nie tylko aktorka, piosenkarka czy była miss. Julia to symbol pokolenia, które uczyło się dorosłości, słuchając jej piosenek, oglądając ją na ekranie, chłonąc jej poezję. Dla wielu była głosem własnych emocji, tych, o których trudno mówić. W jej oczach było zawsze coś więcej niż błysk zawodowego sukcesu. Była tam prawda, czasem smutek, czasem czułość, zawsze coś, co nie dawało się zignorować. Dziś to my powinniśmy stać się jej publicznością. Nie tą, która ocenia, analizuje i porównuje, ale tą, która przytula sercem. Tą, która wysyła dobre myśli, która milczy, kiedy nie trzeba mówić nic i mówi, kiedy milczenie boli. Julia zasługuje na nasze współczucie nie dlatego, że jest znana, ale dlatego, że jest człowiekiem. Człowiekiem, który dawał innym światło. A teraz sam walczy z cieniem. Nie zapominajmy, że artyści to nie maszyny do wzruszeń. Ich wrażliwość, która tak często nas zachwyca, jest też ich największym brzemieniem. Julia przez lata dzieliła się z nami swoją duszą. Robiła to delikatnie, z pokorą, bez krzyku. W świecie, który kocha skandale i sensacje, ona wybierała spokój. Dziś jej spokój został zakłócony przez chorobę, przez niepokój o przyszłość i właśnie dlatego dziś bardziej niż kiedykolwiek zasługuje na naszą troskę. Jak możemy pomóc? Nie trzeba wiele. Czasem wystarczy kilka ciepłych słów pod jej zdjęciem. Czasem list, który nigdy nie zostanie wysłany, ale który pomoże nam wyrazić to, co czujemy. Czasem wystarczy pamiętać o tym, że Julia to nie tylko nazwisko na plakacie. To człowiek z sercem, serce, które dziś wymaga opieki. Pomyślmy o niej, gdy za oknem pada deszcz, gdy w radio leci jej piosenka, gdy przechodzimy obok teatru, w którym występowała. Niech każda z tych chwil będzie małym aktem solidarności, bo tak naprawdę najbardziej uzdrawiająca jest ludzka bliskość. Nie lekarstwa, nie operacje, bliskość, czułość, czasem nawet milcząca obecność. Możemy się wiele nauczyć od Julii. Pokory, cierpliwości, umiejętności przeżywania bólu bez potrzeby epatowania nim. Ona nigdy nie żądała współczucia, nie prosiła o uwagę, a mimo to zawsze była obecna w naszym życiu. Piosenką, słowem, rolą. Teraz to my mamy szansę być obecni w jej świecie, nie jako tłum, ale jako wspólnota serc. Niech ta historia Julii przypomni nam, że za każdą znaną twarzą kryje się człowiek. Z prawdziwymi emocjami, prawdziwymi lękami i prawdziwą potrzebą bycia kochanym. Nie za to, co zrobił, ale za to, kim po prostu jest. Zatrzymajmy się na chwilę w tym zabieganym świecie. Zamiast scrollować dalej, zatrzymajmy się przy Julii. Z szacunkiem, z uważnością, z wdzięcznością. Bo ona być może bez naszej świadomości robiła to dla nas przez całe swoje życie.
Dawała nam cząstkę siebie. Teraz oddajmy jej to samo. Niech każde dobre słowo będzie jak ciepły koc, którym okrywamy ją w trudnym czasie. Niech każda dobra myśl stanie się wiązką światła, która wskaże drogę nadziei. Niech każde serce, które ją pamięta, stanie się schronieniem. Bo Julia Pietrucha to nie tylko artystka. To historia odwagi, czułości i wrażliwości. To opowieść, która trwa i która potrzebuje nas, jej czytelników, słuchaczy, widzów. Potrzebuje nas jako ludzi. Niech nas usłyszy, niech poczuje, że jesteśmy, że pamiętamy, że kochamy. Julia Pietrucha to nie tylko imię i nazwisko, które widnieje na okładkach płyt czy afiszach teatralnych. To delikatny głos, który otula, kiedy noc staje się zbyt cicha. To spojrzenie, które mówi więcej niż tysiąc słów. To obecność, która nie krzyczy, ale trwa. Cicho, wytrwale, pięknie. W świecie, który tak łatwo zapomina, Julia przypomina o tym, co naprawdę istotne. Wrażliwości, prawdzie, prostocie. Dziś, gdy jej życie zwolniło, a choroba wprowadziła niepokój tam, gdzie była harmonia, warto sobie zadać pytanie, ile jesteśmy jej winni. I nie chodzi tu o pieniądze, nagrody czy sławę, chodzi o pamięć, o to, by nie pozwolić, żeby jej cichość została zagłuszona przez hałas świata. Nie zapominajmy, że największe batalie toczą się w ciszy. Bez fleszy, bez wywiadów, w szpitalnych korytarzach, w oczach matki, która z trudem ukrywa łzy, w sercu siostry, która każdego dnia modli się po cichu, i w duszy samej Julii, która jak zawsze stara się zachować spokój, godność i nadzieję. Może właśnie teraz jest czas, byśmy my, jej publiczność, jej słuchacze, jej widzowie, stali się dla niej tym, czym ona była dla nas. Światłem, nadzieją, dowodem na to, że miłość naprawdę istnieje, że ludzie potrafią być razem nie tylko w chwilach triumfu, ale i w momentach największej próby. Julia Pietrucha nigdy nie szukała poklasku, ale teraz zasługuje na każde serce, które bije z troską. Niech nasze myśli i uczucia płyną do niej jak najczystsza melodia, ta, którą kiedyś sama dla nas zagrała.